Hej, możecie zostawić tę łapkę. Zostaw suba, mówię ziomal, zostaw suba, łapkę. Proszę, zostaw go, no bo dzisiaj się popłaczę, yeah. No bo się dzisiaj popłaczę, yeah. No bo się dzisiaj popłaczę.
Leszki ktoś już klamki odbezpieczył, chce mieć żółte Ferrari jak oczko AB przestępcy. Nie każdy rok przestępny, ale każdy jest przestępczy. Dres jak srebro, gdy rzeźbisz, słyszysz, jak kurwa szeleści. Blisko jest Berlin i co chwilę leci to złodziei dobrze ubranych osiedli, deal waga i klienci. To jest ABC dealerki. Alfabet mafii, Kazior, Hermes, same duże.